Słowo ku pokrzepieniu. Słowo na piątek, 3 maja. Uroczystość Najświętszej Maryi Panny, Królowej Polski. Z Ewangelii według świętego Jana. Obok krzyża Jezusa stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa, i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Uczeń Chrystusa jest szczególnie zobowiązany być z Jego matką. Ona poprzez testament z krzyża staje się i naszą matką. Oto matka twoja. W tych słowach Mistrza jest zawarte całkowite oddanie. Totus tuus, cały twój. Tak wybrzmiało w życiu świętego Jana Pawła II zawierzenie Maryi. Przyjęcie Maryi do siebie jest niezwykłym darem i zarazem tajemnicą szczególnej obecności i działania Boga przez Maryję i w Maryi. Ona, matka, najlepiej nas zna i wszystko rozumie. Ona jest z nami w każdy czas. A zatem i my bądźmy z nią. Bądźmy, pamiętajmy i czuwajmy. Amen. Święty Gabrielu Archaniele, zwiastujący Słowo, wspieraj nas. Święty Rafale Archaniele, uzdrawiający w Słowie, pokrzepiaj nas.
Alleluja. Króluj nam Chryste zawsze i wszędzie. Święty Józefie, módl się za nami. Święty Michale Archaniele, przyczyniaj się za nami. Święci nasi patronowie, wstawiajcie się za nami. Słuchającym, czytającym i rozważającym Słowo oddany w Chrystusie i niepokalanej serca błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojciec Sebastian, misjonarz Oblat Maryi Niepokalanej oraz misjonarz Miłosierdzia. Pokój wam!